Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
A gościem Agnieszki Michajłow, gościem Radia Gdańsk jest wojewoda pomorski Ryszard Stachurski.
Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry.
Idzie pan na mecz?
Idę.
Jak będzie dzisiaj?
Dobrze.
Ale dobrze piłkarsko, czy dobrze organizacyjnie?
Dobrze piłkarsko i dobrze organizacyjnie.
A jest pan pewien? Nie trzeba zamknąć jakichś sektorów, żeby było bezpiecznie?
Absolutnie. No dzisiaj nie trzeba.
No właśnie, a w piątek trzeba.
Rzeczywiście.
Na meczu Lechii to taka odpowiedzialność zbiorowa w piłce nożnej musi obowiązywać.
Nie,
Jak na jednym meczu kibice poszaleli, to teraz trzeba będzie...
to nie jest odpowiedzialność zbiorowa, tylko odpowiedzialność. Jeżeli organizator nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa zdrowia i życia kibiców, to ja muszę pilnować, aby na następnym meczu ci, którzy na niego przyjdą, mieli absolutną pewność, że wyjdą cali i zdrowi z tego meczu.
A dlaczego jest tak? Może mi pan to wytłumaczyć? Dlaczego kibice mogą wnosić race na mecz?
No to jest problem, z którym wspólnie z policją nie możemy sobie zupełnie dać rady. Organizator odpowiada za to, czy na trybuny zostaną wniesione niedozwolone przedmioty, w tym środki pirotechniczne. Na meczu z Lechem Poznań organizator nie zadbał o bezpieczeństwo widzów, pozwolił wnieść materiały pirotechniczne. One zagrażają życiu, zagrażają zdrowiu. Więcej, organizator pozwolił na to, że cały system monitoringu, który ma pilnować tego bezpieczeństwa, został na czas odpalania tych materiałów i tych rac wyłączony.
Ale
Dwie minuty przed odpaleniem rac na stadionie w sektorze gości cały system monitoringu na stadionie został wyłączony i 5 minut po zakończeniu pokazu pirotechnicznego cały system na stadionie został włączony.
chce mi pan powiedzieć, że władze klubu, tak, bo to o Lechii mówimy, to jest organizator.
Ja mówię o organizatorze imprezy.
A to jest organizator meczu.
Tak, tak, oczywiście.
Dogadał się z kibicami, że pozwoli, to będzie ciche przyzwolenie na odpalenie tych rac?
Ja tego nie chcę powiedzieć.
No ale to pan sugeruje.
Ja informuję o faktach. I policja, która poprosiła o zapis monitoringu, stwierdziła taki stan rzeczy, o którym ja mówię. Organizator, szybko zorganizowałem spotkanie. Organizator poinformował nas, że ponieważ w systemie, którym dysponował, istnieje luka, która pozwala 18 osobom dokonania tej czynności, o której przed chwilą Państwa poinformowałem, to nie może wyciągnąć konsekwencji wobec osób odpowiedzialnych, ale ja muszę wyciągać, bo ja muszę pilnować, żeby ludzie, którzy wejdą na stadion, w tym do sektora gości, wyszli z tego sektora zdrowi i cali. Jeżeli wniesie się materiały pirotechniczne, to takiej pewności nie mam. W związku z tym zamknąłem sektor gości.
Ale w Gdyni też taka była sytuacja na stadionie?
W Gdyni nie. W Gdyni było tak, że pod sektorówką, czyli pod wielką, przebrali się w kombinezony, założyli kominiarki, odpalili race, zaciągnęli ponownie sektorówkę, przebrali się w inne stroje kolegów z 5, 10 i 20 rzędu i zdjęli sektorówkę.
Tak, przebrali się, odpalili.
I mimo że monitoring działa, to trudno ustalić, kto te race odpalił.
Powiedziałabym, że sprytne, ale to jest jakaś taka wojna podjazdowa?
To jest tak, że ja cały czas mówię, że musimy zmienić ustawę i uczynić większą odpowiedzialnością obarczyć organizatora imprezy.
No niedawno zmieniliśmy ustawę.
Musi.
No.
A nie, nie. Zmieniamy ją cały czas. Okazuje się, że ustawa pozwala na karanie uczestników, natomiast nie przewiduje dużych sankcji dla organizatora. Jedyną sankcją, jaką ja wobec organizatora mogę zastosować, to jest właśnie sankcja finansowa polegająca na tym, że jeżeli nie jest w stanie zapewnić bezpieczeństwa ludzi, to ja tych ludzi na te sektory, gdzie nie jest w stanie zapewnić tego bezpieczeństwa, nie wpuszczę.
A wracając do tego meczu Lechii na PGE Arenie, to z tego, co pan tu mówi, czy stwierdza fakty, jak pan stwierdził, to nie nadaje się to na jakieś zawiadomienie o
Policja prowadzi postępowanie oczywiście. Tak, oczywiście.
tak, popełnienie jakiegoś przestępstwa. Dzisiaj tak nie będzie jakichś takich...
Nie, dziś jest bezpiecznie, to inna widownia.
To dzisiaj można racę wnosić?
Nie można wnosić rac, nigdy nie wolno wnosić w Polsce, nie wolno, zgodnie z aktualnie obowiązującym prawem materiałów.
A kibice by chcieli. Myśli pan, że to można by jakoś dopuścić, żeby w jakiś kontrolowany sposób przeprowadzać takie spektakle?
Ja jestem przeciwnikiem. Oni przywołują różne skandynawskie doświadczenia, my to posprawdzaliśmy, to nie jest prawda. W różnych państwach to różnie wygląda, ale najbliższe nam doświadczenia to Bundesliga, gdzie tysiące czy dziesiątki tysięcy ludzi chodzą na każde mecze, stadiony są pełne, tam race są zabronione.
Czyli nie będzie. Na razie. Panie wojewodo, mamy ciągle kłopot z Port Serwisem, albo tak naprawdę z tym, co zrobił, a czego nie zrobił. Teraz mamy kłopot z żwirownią. Ostatnio przeczytałam, że pan powołał, czy chciał, żeby został powołany taki zespół, tak, do zbadania jakby tych, co, nie wiem, zagospodarowania tego, co tam było. No i co?
Ja powołałem taki zespół. Rzeczywiście, no stało się tak, jak się stało. Port Serwis pod rządami poprzedniego szefa tej firmy doprowadził do takiej sytuacji, w jakiej chwili obecnej jesteśmy.
Krzysztofa Pusza.
Z jednej strony sprowadził ogromne ilości odpadów niebezpiecznych z Ukrainy. Z drugiej strony te odpady niebezpieczne potem po ich spaleniu wywiózł nie tam, gdzie trzeba, czyli powinien wywieźć do Konina lub Radomska, a wywiózł do Ełganowa, popełniając przestępstwo.
Do żwirowni.
Z trzeciej strony do tego Ełganowa wywoził także odpady niebezpieczne, które wywieziono od Europejskiego Centrum Solidarności, kilkanaście tysięcy ton. One miały trafić do Port Serwisu, a tam nie trafiły. Mieszkańcy gminy nie monitorowali tego, władze gminy nie monitorowały tego, bo to przecież 20 tysięcy ton odpadów niebezpiecznych, które tam zawieziono i przykryto i ukryto.
Wie pan, to chyba nie jest takie proste, żeby tak monitorować. Koło mnie też jest żwirownia. Ja tam nie wiem, co tam się wsypuje do tych dołów.
No tak, no oczywiście, że pani nie, no tak, ale jeżeli przywożą, bo jak wywożą ze żwirowni, no to oczywiście sprawa jest prosta.
Nie chodzę, nie sprawdzam.
Natomiast jak przywożą do żwirowni, no to już taka sprawa prosta nie jest. W chwili obecnej ponownie zawiadomiliśmy prokuraturę o kolejnym przestępstwie. Prokuratura prowadzi postępowanie, ale ponieważ Na terenie żwirowni stwierdzono przekroczenie i to znaczne przekroczenie, kilkadziesiąt razy niebezpiecznych materiałów. To powołałem zespół pod przewodnictwem pana wójta gminy Trąbki Wielkie, pana Konkola. Oni bardzo energicznie przystąpili do pracy. Mają 22 kolejne spotkanie w Ełganowie, ale żwirownia została zabezpieczona w chwili obecnej. Wszystkie badania zostały przeprowadzone. Niebezpieczeństwa dla życia i zdrowia nie ma, ale przestępstwo zostało popełnione.
No tak, ale panie wojewodo, mnie to bardziej przeraża to, że organy państwa, różnego rodzaju urzędy, instytucje nie są w stanie przeciwdziałać, jakby kontrolować na bieżąco. Tylko potem się musimy zastanawiać, co z tym problemem robić.
Ja uważam, że kontrolujemy na bieżąco, bo to Inspekcja Ochrony Środowiska znalazła te odpady w Ełganowie, stosując materiały, metody operacyjne. W chwili od czasu, kiedy zmieniłem szefa Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska, ta inspekcja zaczęła działać o wiele bardziej skutecznie niż poprzednio i jak gdyby zapobiegawczo prowadzi postępowania, które doprowadzają do tego, że odkrywamy tego typu kwiatki, które poprzednio były przed opinią publiczną i przed inspekcją ukryte.
Mhm. Pan też jakoś tam próbował interweniować w sprawie szadółek. W ogóle pan się tak jakoś ostatnio angażuje aktywnie w takie sprawy <laughs> śmierdzące.
To znaczy, nie ostatnio, to są problemy. Do wojewody mieszkańcy Szadołek i także mieszkańcy sąsiadujący z Ekodoliną zgłaszają problem, bo ten problem istnieje.
Mhm. No właśnie, i co?
No i konsekwencją, no mogę, okazuje się, że mogę, że konsekwencją tych takich bardzo zmasowanych działań Sanepidu i Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska jest przekonanie właścicieli wysypiska do tego, że trzeba przeprowadzić szybko badania mikrobiologiczne i chemiczne.
No i pan nic nie może.
Dotychczas tego nie chcieli robić, żeby sprawdzić, czy ten odór, mimo że nie ma norm odorowych w Polsce i mimo że trudno ustalić, czy coś śmierdzi, czy nie śmierdzi, mimo że wiemy, że śmierdzi, to czy ten odór jest szkodliwy, czy nie. I takie badania za chwilę zostaną zlecone na koszt wytwórcy tych odpadów.
A Ekodolina, bo to też jest ciekawy temat. Tam wciąż ludzie do nas piszą właściwie każdego dnia w tej sprawie.
Każdego dnia do Wojewódzkiej Inspekcji Ochrony Środowiska wpływa kilkadziesiąt maili w tej sprawie, a więc z taką samą starannością traktujemy problem Ekodoliny jak Szadołek.
Dobrze, jeszcze temat dopalaczy, panie wojewodo, bo pański rząd tak walczy z tymi dopalaczami i walczy, i walczy. I Donald Tusk właściwie kiedyś powiedział, tak, nasz rząd, że już zwalczył, a ja tu słyszę, że koło nas niedaleko tutaj powstają jakieś sklepy zapachowe i tak dalej.
Nasz rząd, pani redaktor.
Nic się nie można z tym zrobić. A pan co, będzie teraz ich nękał przepisami antypożarowymi?
Nie będę ich nękał, tylko będę ich kontrolował. Przed chwilą pani mówiła o tym, że administracja ma być skuteczna i stawia mi pani zarzut, że niezbyt skutecznie działamy, jeżeli chodzi o zanieczyszczenie środowiska.
Mhm. Mhm. Pytam.
Więc z dużą starannością wszystkie moje służby i inspekcje będą pilnowały, żeby było przestrzegane prawo. I jeżeli ktoś prowadzi działalność polegającą na tym, że sprzedaje w swoich sklepach materiały, które mogą uchodzić za narkotykopodobne, to oprócz takich działań, których które można przeprowadzić i które przeprowadza sanepid. A żeby sprawdzić, czy ten zarekwirowany towar jest narkotykiem, to są potrzebne bardzo długie i specjalistyczne badania laboratoryjne. To robię wszystko, żeby zapobiec sprzedawaniu tych rzeczy w sąsiedztwie sklepów i rodzice, dzieci, nauczyciele składają do nas skargi. Moje inspekcje są po to, żeby dopilnować, żeby nie sprzedawano tego.
Znaczy, czyli rozumiem, to co mówiłam o nękaniu, trzeba ich tak nękać, żeby szybciej zamknąć, bo badania trwają za długo.
A ja nie używam słowa nękanie, tylko mówię...
No niech będzie. Pewnie przedsiębiorcy, bo to przecież przedsiębiorcy, proszę pana, będą mówić, że pan ich nęka.
Tak, oczywiście, tylko nie pozwolę, aby sprzedawano w pobliżu szkół narkotyki dzieciom i młodzieży.
Czy pan wygasi <laughs> mandat wójta Mariusza Chmiela, który ma prawomocny wyrok za jazdę po pijanemu?
Tak, wygaszę.
Kiedy?
Jest kodeks postępowania administracyjnego. Rada nie podjęła takiej uchwały. Kiedy o tym się dowiedzieliśmy, podpisałem to kilka dni temu wezwanie Rady do podjęcia uchwały. Od momentu, kiedy Rada to otrzyma, ma 30 dni na podjęcie takiej uchwały. Jeżeli ponownie nie podejmie działań i uchwała nie zapadnie, to ja wówczas wydam zarządzenie zastępcze, w którym odwołam wójta i zwrócę się do premiera o powołanie komisarza.
A pan nie ma wątpliwości, a radni mają wątpliwości. Czy przepisy, jakie przepisy właściwie obowiązują?
To znaczy moi prawnicy przygotowali mi rzetelną opinię, z której wynika, że wątpliwości absolutnie nie ma, że przepisy obowiązują takie, że muszę wygasić mandat pana wójta Chmiela.
A co pan myśli o tym, że rada nie wygasiła go, a wójt nie zrezygnował sam?
To znaczy rady w ogóle się dość dziwnie zachowują w takich sytuacjach, bronią jak niepodległości swoich członków. W każdej sytuacji, kiedy trzeba zwolnić z pracy radnego, to rady nigdy nie wyrażają zgody na zwolnienie, uznając, że to jest działanie polityczne, a przecież prawie nigdy tak nie jest.
W przypadku wójta Chmiela, no to chyba z polityką to nie ma wiele wspólnego, tak?
Ale wójt Chmiel się zachował, w moim przekonaniu, zachował się w porządku, nie skarży tego wyroku. Uznał, że on jest ostateczny, bo mógłby przecież jeszcze składać apelację, a jej nie robi. I to wszystko w rękach Rady.
Mógłby też się podać do znaczy oddać jakby do dyspozycji i poprosić radę, żeby go odwołała, prawda?
No, <laughs> może to zrobił, nie wiemy.
No tak, to nie wiemy, to chyba raczej tego nie zrobi, bo myślę, żebyśmy wiedzieli. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Gościem Radia Gdańsk był wojewoda pomorski Ryszard Stachurski. Rozmawiała Agnieszka Michajłow. Teraz za 8,5 minuty, godzina 9.